Twoja stara.
YouTube poop. Where there's smoke, they pinch back.
No, od razu lepiej. Odkażono.
Ma długą brodę i O D, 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 I...
Mister Bombastic, tell me fantastic. Touch me on me back, she says I'm Mister Ro. Romantic, call me fantastic. Touch me on me back, she says I'm Mister Ro.
Zlikwidować.
Za niecałe czterdzieści dwa dni święta, więc pakuj tu sobie stroki i leć po rodzynki do makowca, bo wszyscy wiedzą, że bez rodzynek makowiec...
O, litości! Nie obchodzą mnie te świąteczne bzdury, rozumiesz? A teraz zjeżdżam.
No dobrze, dobrze, ale potem nie płacz, że się nie...
Zlikwidować.
Ewa? <laughs> O matko! No nareszcie, jutro jest gwiazdka, wiesz? Wszystko przygotowałeś?
Nie.
Jeszcze nie przybrałeś choinki, nie powiesiłeś skarpetek i nie podłożyłeś bombek.
Nie, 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 nie. Nie, nie.
Ale chociaż ubiłeś...
E, wbij to sobie. Nikogo nie obchodzą te głupie święta.
Nasze pierwsze święta. O, tak się cieszę. Nasze pierwsze rodzinne święta z dziećmi. Prawda, że cudownie?
E, o tak!
Wiem, przepraszam, ale Shrek właśnie mówił...
Ośle, nie psuj nam niespodzianki, dobrze?
Niespodzianka? O, uwielbiam niespodzianki. Kochany jesteś. No dobra.
Więc tak, masz przechlapane, wiesz?
E, nie trać wątku, zaraz wrócę.
Właśnie miałam zamknąć. Wesoły świąt, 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 wesoły świąt,
Mister Lover, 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 Mister Lover, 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 Mister Lover, Lover, I'm Mister
Nie, właśnie miałam zamknąć. Wesoły świąt.
Nie, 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 jeszcze tylko chwileczkę. Muszę urządzić święta, a nie mam zielonego pojęcia, jak się do tego...
No tak było trzeba mówić, dobrze pan trafił. Święta to nasza specjalność. Dla pana, święta dla opornych. Bardzo przystępny tekst. Widzi, jak zadbać o wystrój domu. Dwa, gdzie po... Trzy świąteczne przepisy.
No.
Punkt czwarty, świąteczna choinka.
Ale u nas rosną na zewnątrz.
O czym to ja... O czym to ja... A ja zmyślam... O czym to ja... A ja zmyślam...
Bombastic, tell me fantastic. It's sudden nothing, it's bombastic, tell me fantastic. It's sudden nothing, it's
O czym to ja... Punkt piąty. To opowieść wigilijna. Czyli jak pra... że jego rodzina ma prawdziwe święta, prawda? O... No przy kominku jest ciepło. Nie, fajnie, voilà.
A, ale...
Poważnie, nie ma się czego bać.
Luigi.
No pan sobie... Po...
Luigi.
Dziękuję.
A święta to sama rada.
Dinner.
Nie zdążyłam kupić.
Dinner.
Przykro mi! Człowieku, zlituj się, żona mnie...
Do widzenia. Wesołego.
Mm.